Tym razem pokażę Wam, jak przygotować ten genialny, soczysty boczek gajowego z przepyszną polędwiczką w środku. Zacząć musisz od rozcięcia płatu boczku, tak jak widzisz na filmiku, a następnie odmierzyć sobie dwadzieścia gramów soli na każdy kilogram mięsa oraz jedenaście gramów na kilogram mięsa przyprawy do boczku gajowego od firmy Jelux. Całość dokładnie wymieszaj i starannie wetrzyj w boczek z każdej strony. Oczywiście to samo zrób z drugiej strony mięsa. Następnie w polędwiczkę wieprzową również wmasuj przyprawy, dotnij ją do wymiaru boczku i dokładnie zroluj. Tak zrolowany boczek obwiąż dokładnie sznurkiem i odstaw na noc do lodówki. Kolejnego dnia piecz pod przykryciem przez godzinę w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni, a następnie wbij termometr i dopiecz mięso do temperatury siedemdziesięciu dwóch stopni w środku. Wyjmij z piekarnika i daj mu odpocząć. Pozdrawiam i życzę smacznego.